To nie jest tak, że nagle właśnie z Boga surowego on złagodniał i bo wpadniemy zaraz w przekonania gnostyckie, że to właściwie był inny Bóg.
Że zacytuję jednego mojego znajomego, o co chodzi z całym tym w Biblii mordowaniem?
Oni w tym czasie, kiedy zdawali sobie sprawę, że to jest ich koniec, mogli przemyśleć swoje życie, nawrócić się i w tym cierpieniu odpokutować. Czy wymyśliłem to sam? Absolutnie. Mówi o tym Księga Mądrości.
The question makes it harder is that he commands people to do it. <laughs> He commanded Joshua to slaughter people. Okay.
Inna była sytuacja Izraela, który wszedł w narody wrogie, narody z kultami demonicznymi, narody okrutne i musiał walczyć i Bóg go w tej walce wspomagał. I wtedy często ta religijność była w tym języku wyrażana takim militarnym, wojennym.
Jako że Bóg posiada nieskończony intelekt, nasze malutkie mózgi zapewne nie są w stanie pojąć jego idealnych planów.
Now, anybody who takes the Bible to be historical has got to wrestle with these difficult texts. The question is, how could a God who is all loving, all good, and all holy issue such commands?
W Księdze Powtórzonego Prawa na początku 7 rozdziału Bóg każe zniszczyć konkretne narody i co mówi? I nie hajtajcie się z nimi. W sensie, to jak mieli ich zniszczyć, się z nimi nie hajtać?
Zarzut, że Bóg jest potworem, który bawi się ludźmi i cieszy się z ludzkich cierpień, to nie jest nowy zarzut.
Prowadził dyskusję ksiądz ze szkoły Akwinaty i ksiądz rektor prowadzący tę dyskusję starał się odpowiedzieć na te zarzuty, a ja jako obserwator uznałem, że one są niewystarczające, bo doprowadziły do wniosku, że część Biblii nie jest Słowem Bożym, tylko przekazem autora.
Księgi Święte Starego Testamentu są całkowicie Słowem Bożym, organiczną częścią Bożego objawienia. Stosownie do stopniowego rozwoju objawienia spoczywa na nich jeszcze ciemność czasu przygotowania na świetlany dzień odkupienia. Są one w pewnych szczegółach odbiciem ludzkiej niedoskonałości, słabości i grzechu, co jest nieuniknione w księgach historycznych i prawodawczych.
Bóg zabija i nakazuje zabijać, pojedynczo i masowo, całą ludzkość i całe narody. Gdy Pan wprowadzi cię do ziemi Kanaana, byś ją posiadł, Pan odda tobie liczne narody. Ty je wytępisz i nie okażesz im litości.
Ja mam oczywiście świadomość, że współcześnie coraz więcej, pewnie zwłaszcza ludzi młodych, jest dosyć sceptycznych co do istnienia Boga, ale nie mam wątpliwości, że ludzie nie są współcześnie obojętni na zło. Są wyczuleni na zło w sposób szczególny i być może dlatego często też od religii, dotyczy to również religii chrześcijańskiej, odchodzą.
Jak niektórzy powiadają, przecież ja bym w życiu Biblii dziecku nie dał, bo tam Bóg każe się mordować, wycinać w pień mężczyzn, kobiety, dzieci, niemowlęta, zwierzęta, wszystko co oddycha, każe wyrżnąć w pień. Co to za Bóg?
Coś mnie podkusiło, żeby zająć się chyba najtrudniejszym tematem dla chrześcijan, czyli tematem podboju Kanaanu w Starym Testamencie, który Bóg zlecił Izraelowi. Jednak, choć jest to tak trudny temat, nie jest tak, że nie ma na niego dobrych odpowiedzi. Po prostu żadna z nich nie jest tak satysfakcjonująca, jak wielu z nas by chciało. Ja też bym chciał dużo bardziej satysfakcjonujących odpowiedzi, ale staram się być otwarty na tę możliwość, że być może to jest jedna z tych rzeczy, których po prostu nie zrozumiem. To nie dlatego wierzę, że Biblia jest słowem żywego Boga i nie dlatego wierzę w Boga w ogóle, że Biblia jest w całości zrozumiała i mam ją w małym paluszku i wszystko mi wyjaśniła i sama siebie wyjaśniła w zupełności. Nie dlatego uwierzyłem, tylko dlatego, że coś przeżyłem, nie jestem w stanie zaprzeczyć, że jest sfera nadprzyrodzona. Akurat w chrześcijaństwie odnalazłem wszystko, czego szukałem. Obserwuję, że ludzie, którzy nie żyją z Jezusem, to są często albo kłębkami nerwów, albo moralnie słabo. I oczywiście nie zawsze, nie zawsze, oczywiście. Natomiast takie są moje obserwacje, no trudno mi jest wyjść z takiego wrażenia. Te odpowiedzi na temat podboju Kanaanu rozbiję na parę filmów. Dzisiaj zacznę od chyba najpopularniejszej, najbardziej oczywistej, czyli że ludy kananejskie nie były niewinne. Bo jak mówię, dla wielu to jest oczywiste, natomiast niestety nie dla wszystkich. Niektórzy tak to przedstawiają. Podbój Kanaanu, jakby Izrael napadał jakieś niewinne ludy. To w ogóle nie było tak. Nie? Jeśli zrozumiemy, jak zepsute były te ludy, to może łatwiej będzie nam przyjąć, no tak, po prostu sąd Boży, bo Bóg jest sprawiedliwy, Bóg nienawidzi grzechu. Jednocześnie Bóg jest oczywiście miłosierny i litościwy i bardzo cierpliwy, dlatego daje im całe wieki. Kanaanowi dał 430 lat i dopiero jak dopełnili miary swoich przewinień, co Bóg zapowiedział już Abrahamowi, dopiero wtedy Bóg pozwala Izraelowi wejść do ziemi obiecanej i wszystkich wyrzucić z tej ziemi. I teraz co tu jest kluczowe, bo niektórzy z tego robią jakąś wojnę etniczną. Nie, nie. Kiedy Izrael nie przestrzegał Bożych przykazań, kiedy wpadł w jakieś bałwochwalstwo i tak dalej, te same grzechy, które popełniały te ludy wcześniej, to wtedy na Izraela spada Boży gniew i Boża sprawiedliwość i sąd. I wtedy Asyria czy jakieś inne państwo jest nazywane biczem Bożym i tak dalej. Dlatego to nadal nie wygląda, wiecie, jak księgi tylko i wyłącznie historyczne, spisane przez ludzi, którzy opisywali swoje zwycięstwa. Te księgi naprawdę są wyjątkowe, nie? W tym, że naprawdę na pierwszym miejscu stawiają sprawiedliwość i wolę Bożą, a nie jakiś tam patriotyzm zwykły. Więc jeszcze raz, Bóg dał im 430 lat, żeby się nawróciły, nie chciały się nawrócić, dopełniły miary swych przewinień, przyszedł na nich sąd, ale potem jak Izrael grzeszył, też na nich przychodził sąd. Także naprawdę Nie chodzi o żadną wojnę etniczną, która jest potem spisywana przez zwykłych ludzi. I otwórzmy sobie Księgę Kapłańską, rozdział 18, gdzie Jahwe przemawia do Mojżesza i wymienia im właśnie, czego nie mogą robić. Nie? To jest część tego prawa, które Mojżesz otrzymuje od Boga dla Izraelitów i wyraźnie tutaj Bóg stwierdza, że tak robią ludzie w Egipcie i tak robią te ludy kananejskie, ale wy tak nie macie robić, nie? Nie upodabniajcie się do nich. No i tutaj są te wszystkie grzechy najgorsze wymienione jakby w jednym miejscu, także wygodnie <laughs> dla nas badaczy pisma. Jahwe tak przemówił do Mojżesza: oznajmij to synom Izraela, jam jest Jahwe, Bóg wasz. Nie postępujcie tak, jak to jest w zwyczaju w Egipcie, gdzie zamieszkaliście, lub w ziemi Kanaan, do której was wiodę. Nie postępujcie więc tak, nie stosujcie się do ich obyczajów. Macie się trzymać moich nakazów, macie zachowywać moje prawa, postępować według nich, bom ja jest Jahwe, wasz Bóg. I od wersetu 6 jest mowa o czym? O kazirodztwie. Nikomu z was nie wolno obcować po małżeńsku z bliskimi krewnymi. Jam jest Jahwe. Nie będziesz więc odkrywał nagości swego ojca ani matki. Ona jest matką twoją, nie będziesz zatem odkrywał jej nagości. Nie będziesz też odkrywał nagości swojej macochy, bo ona należy do twojego ojca. I ani twojej siostry, ani córki, ojca, matki i szwagra, i wszyscy tutaj są wymienieni, tak? Żeby nie było wątpliwości. A z tym mogę? Nie, z tym też nie, durniu. Nie można robić kazirodztwa żadnego. I zobaczcie, jakie to jest piękne to na marginesie, że inne narody to robiły, a Izrael wiedział, że nie można. I dopiero musiały wieki minąć, żeby się wszyscy zorientowali. Nie, jednak kazirodztwo jest głupie, bo to potem, bo ten chów wsobny zawsze ma tragiczne skutki. Nie, więc nie możemy tego robić. Wtedy wiedział to, zobaczcie, tylko Izrael, przynajmniej w tym małym fyrtlu świata, tak? W wersecie 20 jest zakaz cudzołóstwa. Nie będziesz obcował cieleśnie z żoną twego bliźniego, bo stałbyś się przez to nieczysty. W następnym wersecie żadnego ze swoich potomków nie oddasz na ofiarę Molochowi, aby nie bezcześcić imienia twego Boga. Jam jest Jahwe. I tu jest mowa o strasznym grzechu, jakim jest składanie dzieci w ofierze bóstwom, nie? I tu jest wymieniony bożek Moloch. I to było straszne. Oni te dzieci żywcem palili na tym bóstwie, bo to bóstwo miało formę jakiegoś takiego, o tu macie jakieś takie wyobrażenie tego Molocha, takie bóstwo piec, w którym się składało ofiary z ludzi i pewnie najczęściej z małych dzieci. I różne są opisy, że jak te dzieci, które tam były wrzucane, krzyczały z bólu, płakały, to wtedy bębny głośniej grały, żeby rodzice nie słyszeli krzyku tych swoich dzieci. Widzicie, jeśli jakaś kultura robi coś takiego, to Bóg na to patrzy i na to przede wszystkim jest wściekły.
Nie róbmy z Boga jakiegoś żądnego krwi bóstwa. To Moloch jest takim Bogiem. To Moloch jest takim Bogiem. Bóg, który powiedział Abrahamowi, złóż mi swojego syna w ofierze, robi to po to, żeby potem go powstrzymać i pokazać mu, zobacz, ja nie jestem jak inni bogowie. Ja nie jestem jak Moloch, który pragnie ofiar z dzieci. Jestem zupełnie innym Bogiem. Tym się brzydzę. I nigdy, mówi do swojego ludu, nie róbcie takich rzeczy. Także miejmy to na uwadze, kochani. No i mamy werset 22. Nie będziesz obcował z mężczyzną, tak jak się obcuje z kobietą, bo to jest obrzydliwość. Także nawet takie czyny tutaj są opisane. Nie wiem, czy to jest nadal legalne w Polsce, żeby mówić o takich rzeczach. I zaraz pod takimi czynami jest, widzicie, zoofilia. Nie będziesz też obcował z żadnym zwierzęciem, bo przez to stałbyś się nieczysty. Kobieta też nie podda się zwierzęciu w celu obcowania z nim, bo to rzecz haniebna. Nie kalajcie się niczym takim, bo tym wszystkim kalały się narody, które ja wyrzucam przed wami, żeby nie było żadnych wątpliwości. Bóg to jeszcze raz tu na koniec powtarza. No i jeszcze jeden poważny grzech tych narodów kananejskich, co niektórych. Księga Estery, rozdział 3, wspomina o Hamanie, który był synem Hammedaty i był Agagitą, czyli synem króla Agaga, o którym jest mowa w pierwszej księdze Samuela, rozdział 15. Saul go zostawił przy życiu. Później sobie może powiemy więcej o tej sytuacji. Natomiast tutaj w księdze Estery jest mowa o tym, że ten Haman chce pozabijać wszystkich Żydów. Nie? Taki pierwszy, można powiedzieć, Hitler w historii. Rozesłano pisma za pośrednictwem gońców do wszystkich prowincji królewskich, nakazując, aby zgładzono i wymordowano i wytracono wszystkich Żydów od młodzieńca aż do starca, dzieci i niewiasty, i aby mienie ich zabrano jako łup. Także niektórzy powiedzą, właśnie dlatego Bóg kazał w pierwszej księdze Samuela 15 zabić wszystkich Amalekitów, bo wiedział, jaki to jest naród i że oni zawsze chcą zabić wszystkich Żydów, czego tutaj przykładem jest Haman właśnie, który ma taki pomysł, zabić wszystkich Żydów, wymordować cały naród. I przyznacie, jest to tak dziwne życzenie, że chęć, żeby wszyscy Żydzi przestali istnieć, że no wydaje się, oni są po prostu kierowani przez złego ducha. Zły duch wie, jaki Bóg ma plan, chce wyprowadzić z Izraela Mesjasza, który zbawi wszystkich ludzi, wszystkie grzechy weźmie na siebie i dzięki temu spłaci ciążący na nas dług i wtedy szatan nie będzie miał do nas żadnego prawa. I zły duch od zawsze kierował swoimi dziećmi w świecie, tak jak są synowie królestwa, są też synowie złego.
I on przez tych swoich synów stara się wszystko popsuć albo zepsuć moralnie Izraela, a jak to się nie uda, to może wytracić wszystkich fizycznie, a jak to się nie uda, to znowu spróbować zepsuć i on ciągle stara się włożyć kij w szprychę Bogu, który jedzie nam na ratunek. Bóg chciał przygotować Izraela do tego, żeby wydał Mesjasza na świat i żeby Mesjasz Jezus Chrystus nas wszystkich uratował. I jak na to popatrzycie w ten sposób, to już to wygląda trochę inaczej, prawda? Ludy kananejskie nie były niewinnymi narodami i te grzechy, które robiły te ludy, nie były jakieś tam drobniutkie, to nie był hazard <laughs> czy nadużywanie alkoholu. Nie, to było znęcanie się nad dziećmi albo takie praktyki jak kazirodztwo czy inne, które mogą powodować, wiecie, choroby genetyczne, więc skażenie nie tylko moralne, ale też takie na przykład, nie? Czego no, nie bierzemy pod uwagę. Ale jedno ważne pytanie. Czy te grzechy przekreślały kompletnie Kananejczyków? Czy nasz Bóg nie jest Bogiem litościwym? Ależ oczywiście, że jest. I uwaga, ludy kananejskie mogły przyjąć Boga Jahwe i dołączyć do Izraela. I sztandarowym przykładem jest tu nierządnica Rahab, ale o tym w następnym odcinku. No bo oczywiście, czy ja tym filmem krótkim rozwiązałem cały problem? Oczywiście, że nie. To, co powiedziałem, nie rozwiązuje wszystkiego. Resztę problemów będziemy sobie rozwiązywać, a przynajmniej próbować to robić w następnych odcinkach. Także do usłyszenia. Cześć! Ten film powstał dzięki wsparciu patronów, między innymi dzięki wspólnocie Czas dla Rodzin z Gdańska, która wspiera mnie regularnie, hojnie. Ale tych patronów tutaj bardzo dużo brakuje na tej liście, także trzeba to zaktualizować. Bardzo wam wszystkim dziękuję, każdemu z osobna naprawdę. Maria też <laughs> bardzo ci dziękuję. Wszyscy jesteście niesamowici. Szczegóły, jeśli ktoś chciałby się dołożyć, w opisie filmu. Bardzo dziękuję. Z Bogiem!
Już Mikołaj Kapusta, za którym zbytnio nie przepadam, powiedział prawdziwą prawdę o tobie, że głosisz bzdury. Co ty robisz, chłopie?